Polska urośnie do znaczenia potęgi moralnej i będzie natchnieniem przyszłości Europy, jeżeli nie ulegnie bezbożnictwu, a w rozgrywce duchów pozostanie niezachwianie po stronie Boga. Nie zaprzęgajcie się w jarzmo z niewierzącymi. Niestety, młode pokolenie Polaków, rozmawialiśmy o tym z księdzem proboszczem przed mszą świętą, dalekie jest od ideałów pokolenia swoich pradziadków i dziadków. Wychowywane bez waleczności i męstwa, nie jest zdolne toczyć prawdziwej walki o dobro wspólne, jakim jest Polska. A walka o obecność w jej życiu społecznym i politycznym prawdziwych ideałów to jest dla nich utopia. Bo kto ma toczyć tę walkę o prawdziwe ideały, jeśli wśród chłopców nie ma już mowy o dżentelmenach, rycerskości i nie stawia się im od najmłodszych lat żadnych wymagań? I rosną zniewieściali mężczyźni z całkowitym brakiem odpowiedzialności za bycie ojcem, bycie głową rodziny. I rosną młode kobiety pozbawione skromności, wrodzonej czystości, często miotające wulgaryzmy, jakich mógłby się powstydzić niejeden kryminalista. I jeśli tacy młodzi ludzie nawet założą rodzinę, to czy będą one zdrowe? Czy dzieci w takiej rodzinie nie staną się pachołkami, nicponiami, mętami społecznymi, zamiast ludźmi silnymi, odważnymi, zdolnymi do wielkich wysiłków, zaprawionych do walki, przygotowanych do odpowiedzialności za dobro wspólne, jakim jest Rzeczpospolita, przez którą rozumiemy coś, czemu warto całkowicie się oddać i poświęcić. Nic dziwnego, że w rok po zakończeniu działań wojennych padło proroctwo z ust polskiego kapłana. Polska urośnie do znaczenia potęgi moralnej i będzie natchnieniem przyszłości Europy, jeżeli nie ulegnie bezbożnictwu, a w rozgrywce duchów pozostanie niezachwianie po stronie Boga. Nie zaprzęgajcie się w jarzmo z niewierzącymi.
Jakby swoistą pieczęcią tych słów była odezwa papieża Piusa XII z 1957 roku do narodu polskiego, w której wzywał do nieugiętego trwania przy religii i Kościele. Powiada papież, niechże Polacy nadal bronią ojczystej wiary przeciw wszystkim niebezpieczeństwom. Niech usiłują obyczaje do norm chrześcijańskich dostosować. Niech to sobie mają mocnym przekonaniem za największą chwałę swojej ojczyzny, jeżeli przez nieugięte naśladowanie niezachwianej cnoty przodków to osiągną, żeby Polska zawsze wierna była dalej przed murzem chrześcijaństwa. Zdaje się bowiem wskazywać historia jako świadek czasów, światło prawdy i nauczycielka życia, że Bóg tę właśnie rolę narodowi polskiemu przeznaczył. Niechże więc mężnym i stałym sercem usiłują tę rolę wypełnić, unikając wrogich podstępów i zwalczając przy pomocy łaski Bożej wszystkie przeciwności i próby. Niech spoglądają na nagrodę, jaką Bóg obiecuje tym wszystkim, co nie szczędząc wysiłków, z najwyższą wiernością i gorącą miłością żyją, działają i walczą dla zachowania i rozszerzenia na ziemi Bożego Królestwa Pokoju. Przytoczyłem te słowa namiestnika Chrystusowego na ziemi, bo dziś mamy sytuację podobną do tej z 1920 roku, gdy ponownie zagraża Polsce, Europie i światu diabelski duch bolszewizmu. Ponownie, jak 100 lat temu, spadkobiercy marksizmu usiłują świat ukształtować zgodnie z duchem antychrysta, po szatańsku, w całkowitej anarchii, chaosu i terroru, ostatecznej rewolucji, w którym ludzkość przeniesie na szatana Boże prawo do ludzkiego społeczeństwa i zbuduje społeczne królestwo diabła.
Dobrze oddaje ten przeraźliwy proces wiersz piewcy pochodu marksistowskiej rewolucji. Rewolucjo, któż wiatr powstrzyma, kto ziemię zawróci w biegu? Rewolucjo, tablice praw Rzymu obalamy od Chin po biegun. Nie sądźmy jednak, że zaciśnięta pięść przeciwko cywilizacji chrześcijańskiej to fenomen XX i obecnego wieku. Ci, których serca zastygły w geście zaciśniętych pięści, są duchowymi potomkami tłumu żydowskiego, stojącego pod krzyżem, z dłońmi niczym kije wystawionymi przeciw Chrystusowi miłości wcielonej i odśpiewującego pierwszy międzynarodowy hymn nienawiści. Gdzie kryje się przyczyna wszelkich przewrotów społecznych, jeśli nie w tym, że Chrystus wygnany zostaje przez rewolucję z urzędów i konstytucji? A jak Zbawiciel zostaje wygnany, to wraz z nim rozum ludzki, który jasno podpowiada, że jaki by nie był ustrój polityczny danego państwa, nigdy nie zdoła on oprzeć się na niewzruszonych zasadach i trwałych podstawach, jeśli praw Chrystusa i Kościoła nie uzna za swój fundament. Rolą Kościoła wyznaczoną mu przez Pana historii jest przywrócenie Chrystusowi Jego prawa i nieustawania w trudzie, by w pełni powróciło duchowe panowanie Jego nad światem. Ale niestety dziś wielu hierarchów Kościoła najwyższych urzędów bierze udział w roztrzaskaniu na kawałki Chrystusowego tabernakulum cywilizacji chrześcijańskiej. To jest zgroza, ale tak jest. Więc gdzie ratunek? Mimo wszystko oczy zwracają się na Polskę, by w duchu słów wikariusza Chrystusowego na ziemi, które niedawno przytoczyłem, raz jeszcze podjęła trud bycia przedmurzem chrześcijaństwa. Jest to trud uniwersalny, ratujący porządek civitatis Dei na globie ziemskim. Ale pytanie zasadnicze, czy Polska jest do tego dzisiaj zdolna?
Widzimy, jak trwa zakrojony na ogromną skalę proces ogłupiania Polski, szkalowania jej imienia przez wrogów ubranych w szaty przyjaciół, zniewolenia do poziomu, jaki panuje w nieboszczce Unii Europejskiej, gdzie raz po raz uchwalane są prawa, by bezbożnicy mogli bluźnić Bogu i Ewangelii oraz lżyć wierzących, a broniący się katolicy mieliby być karani, jeśli w obronie wymienią osobę, przed którą się bronią, bo są przecież fanatykami używającymi języka nienawiści wobec światłych ateistów. Wiem z archeologii, że to nic nowego pod słońcem, bo dziś jeszcze można w Pompejach oglądać wycinek ze ściany w koszarach rzymskiej straży cesarskiej przedstawiający żołnierza chrześcijanina modlącego się do ukrzyżowanego osła. Bo i w ten sposób chrześcijan wyszydzano, że cześć oddają na krzyżu osłu. I dzisiaj jest tak wszędzie. Tym prawom niestety coraz bardziej uległa jest Polska. Gołym okiem widać, jaki panuje w niej potworny bezsens tego, żeby sprawy proste i małe rozstrzygać w sposób zawiły. I to rozstrzygać często bez żadnego sensu. Okłamywać siebie i za swoje głupstwa karać naród. Przywódcy państwa winni pamiętać, że jak w walce wódz, który opiera się na kłamliwych wieściach, który się kłamliwymi raportami kieruje, idzie do przegranej, tak samo naród, który na kłamstwie buduje swe myśli, idzie do zguby. Jeśli nie przywódcy państwowi, parwenusze polityczni, to Kościół powinien w Polsce uczyć, że przeciwdziałanie oszczerstwu jako metodzie politycznej jest owszem jednym z najtrudniejszych naszych zadań społecznych, ale jest rzeczą wielką, na którą gdyby się Polska zdobyła, zdobyłaby wielką siłę.
Niestety tchórzostwo ludzi polskiego Kościoła, którzy wyrzekli się kilkadziesiąt lat temu walki o społeczne królowanie Chrystusa i zwolnili państwo z obowiązku bronienia prawdziwej wiary katolickiej, nie sprzyja temu i nie ma sprzymierzeńca w państwie, które mizdrzy się do zła i w łatwowierności narodu, który nie chcąc żyć podług swego charakteru, wyzbywa się myślenia i z wiarą przyjmuje wszystko, co mu do wierzenia podaje, choćby to było wierutne kłamstwo, ale podane w woalu troski o zdrowie i obrony przed, dajmy na to, wirusem wyimaginowanym. Z boleścią w sercu widzimy niestety, że nie ma w społeczeństwie polskim szerokiego rozmachu, ale małość życia, aspiracji, jakieś prawdziwe lubowanie się w dziełach pozornych, które nie szkodząc wrogowi pozwalają oszukiwać sumienia. A rzeczywistość aż krzyczy, by do głosu wreszcie doszli ludzie śmiali, którzy uwierzą, że ich męstwo przyniesie pożądaną wolność ducha ojczyźnie. Ich i naszym celem powinna być niepodległość, a więc walka z niewolą wokół nas i z niewolą w nas samych, zagnieżdżoną w sercach i umysłach, niewolą rosnącą wraz z nami, w ten sposób hamującą nasz wzrost. I trzeba to zniewolenie, które jest zarzewiem wszelkiego oszustwa i kłamstwa, przepędzić z siebie. A to jest praca ogromna i podjąć się ją mogą tylko tytani ducha, którzy pamiętać będą ciągle, jaki czeka ich trud. Bo jak mówi Piotr Skarga, nie tęci żeglarz, co płynie po wodzie nieporuszanej, nic wiatrem w pogodzie, ale kto wały, gdy biją najciężej wiosłem, swego trudu zwycięży. Jeśli się tacy tytani ducha pokażą, to winno się za nimi pójść. Bo jak mówi Wacław Potocki, za śmiałymi swe koło zwykło szczęście toczyć. Oczywiście to jest trud wielki, bo straszniejszej satyry na wolność myśli, jaką są poczynania eurodewotów, wyobrazić sobie nie można.
Pamiętam jeszcze nie tak dawno, nie wolno było myśleć swobodnie. Dziś niby można, ale nikt swobodnie myśleć już nie potrafi, bo każdy jest pod władzą tego, co mu podszeptują niewolnicy z ducha. Niedawno były wybory na prezydenta Polski. Pokazały one wyraźnie, jak bardzo wielu mieszkańców naszej ojczyzny jest zarażonych duchem posła z XVII wieku Sicińskiego, co to pierwszy zerwał obrady Sejmu z oczywistą szkodą dla kraju. I ten duch błąka się w duszy wielu rodaków, podsycając ich niecne namiętności. Duch ten wlazł w organizm narodu i rozszarpuje go na stronnictwo. Ten i ów ma na ustach dobro powszechne, stawia się na straży najwyższych interesów naszych i spycha stamtąd innych, obrzuciwszy ich błotem po twarzy, ale gdy do jego duszy zajrzymy, obaczymy tam błoto najobrzydliwsze. Bo niech tylko inni przyjdą i obok niego wspólnie i szczerze dla dobra powszechnego pracować zapragną, to ich kopnie nogą i błotem obrzuci. Dlaczego? Bo z najświętszych obowiązków chce ciągnąć tylko dla siebie korzyści. Zapominają ci ludzie, że wolność, którą obronili 100 lat temu nasi ojcowie, to nie pamiątka, ale życie. Gdy się je otrzyma, nie istnieje nieprzerwanie, bez wysiłku, jak stare malowidło. Tak jak życie należy karmić, bronić, zachowywać, tak każde pokolenie musi na nowo zdobywać wolność. Zwłaszcza młody człowiek, który chce być Polakiem nie z nazwy, lecz podług tysiącletniego charakteru, ma wiedzieć jasno, czego oczekuje i domaga się od niego ojczyzna. Iść śladem swych przodków i brać na siebie coraz większe obowiązki, a osiągnie jeszcze większą nagrodę chwały i godności. Niestety, młode pokolenie Polaków, rozmawialiśmy o tym z księdzem proboszczem przed mszą świętą, dalekie jest od ideałów pokolenia swoich pradziadków i dziadków. Wychowywane bez waleczności i męstwa, nie jest zdolne toczyć prawdziwej walki o dobro wspólne, jakim jest Polska.
A walka o obecność w jej życiu społecznym i politycznym prawdziwych ideałów to jest dla nich utopia. Bo kto ma toczyć tę walkę o prawdziwe ideały, jeśli wśród chłopców nie ma już mowy o dżentelmenach, rycerskości i nie stawia się im od najmłodszych lat żadnych wymagań? I rosną zniewieściali mężczyźni z całkowitym brakiem odpowiedzialności za bycie ojcem, bycie głową rodziny. I rosną młode kobiety pozbawione skromności, wrodzonej czystości, często miotające wulgaryzmy, jakich mógłby się powstydzić niejeden kryminalista. Jeśli tacy młodzi ludzie nawet założą rodzinę, to czy będą one zdrowe? Czy dzieci w takiej rodzinie nie staną się pachołkami, nicponiami, mętami społecznymi, zamiast ludźmi silnymi, odważnymi, zdolnymi do wielkich wysiłków, zaprawionych do walki, przygotowanych do odpowiedzialności za dobro wspólne, jakim jest Rzeczpospolita, przez którą rozumiemy coś, czemu warto całkowicie się oddać i poświęcić. Nie dosyć mieć wolną Polskę, trzeba ją jeszcze mieć szlachetną, prawą, trwałą, bo tylko wtedy jest możliwość wskrzeszenia wspaniałości Polski Piastów i Jagiellonów, nawiązania do czasów świetności, pełnego powrotu na scenę Europy i świata. Bo Bóg jako Pan historii, jakby na przekór naszej małej wierze, dał nam szansę wznoszenia społeczności doskonałej, wspaniałej, sprawiedliwej, bogatej. To, co teraz powiem, powinni mówić ci, którzy mają jakiekolwiek znaczenie i władzę w Kościele. Ponieważ oni milczą, musi to czynić prosty ksiądz Baranowiec. Więc jako kapłan Chrystusowy wiem, że warunkiem sine qua non jest to, by każdy Polak żył według testamentu Jana Zamojskiego. Boga czcić, pobożność kochać, wiary statecznie bronić, odszczepieństwa i nowych nauk się strzec i cieszyć się, że jest się synem wspaniałej matki, jaką jest Kościół katolicki.
Tej zaś religii katolickiej nie dlatego trzymać się trzeba, że jest spuścizną dawnych wieków i cząstką naszego skarbca duchowego, czyli że zrosła się z naszym życiem narodowym, ale dlatego, że jest boska, powszechna, niezmienna i zarówno jednostkom, jak i narodom życie dającą, a tym samym wyższą jest ponad chwilowe prądy polityki i polityków, którzy jutro umrą, na szczęście. Niechże tedy ona będzie dla wszystkich pierwszym i najdroższym skarbcem, a nikomu nie służy za narzędzie do ziemskich celów. I dopiero wtedy Polska może z woli Boga, w duchu swego przeznaczenia, zmylić szatańskie plany, tak jak uczyniła to 100 lat temu. Obyśmy zapamiętali wszyscy, ja i wy, którzy to słuchacie i będziecie słuchać w internetach, wyryli sobie to w sercach i umysłach, że obowiązkiem naszym jako ludzi wierzących, katolików, jest przyczynić się do tego, aby Polska poddała się bez zastrzeżeń duchowi Chrystusowemu, niosąc sztandar Królestwa Jezusowego poprzez Europę i świat. I trzeba dążyć do tego usilnie, aby religia katolicka, korzystając ze swobód, wywierała dobroczynny wpływ na wszystkie ustawy państwowe, wszystkie instytucje społeczne. Słowem, aby była podstawą bytu narodowego i państwowego. Poucza nas jasno o tym wieszcz. O ile polepszycie wasze dusze, o tyle powiększycie granice Polski. I nie mamy na miły Bóg tego chować pod polskim korcem, ale szerzyć i walczyć o to na areopagu Europy i świata. Tego wymagają od nas śluby jasnogórskie, jakie złożyliśmy królowej korony polskiej. A żaden Sejm nie odwołał królowania Maryi, a został on przez Sejm ratyfikowany. Akt króla Jana Kazimierza.